Sitko, dwie szklanki mąki. Dwie szklanki mąki.
Jakiej?
Pszennej i najlepiej tortowej.
Tak jest. Przesiewasz.
Przesiewam.
Obydwie szklanki.
Raz, dwa, trzy. Dwie szklanki, obiem 7. Dwie szklanki mąki. Jeśli masz więcej zamiar robić, jeśli masz, trzeba połowę, czyli 3 szklanki.
Trzy szklanki i w dwa jajka.
Jedno jajko.
Do środka.
Jedno.
Chlub.
Tak. I ciepłą wodę.
Ile?
Ile ci zabierze mąka?
Do zagniatania.
Mocno ciepła woda.
Dziadzio kontroluje sytuację, co by się spod kontroli nie wymknęła.
Tak. I patrz. I nie musisz mnie nagrywać z tego względu, że gorzej mi
Muszę, bo potem nie... Peszy cię ta kamera?
idzie. Tak. Tobie pewnie tak samo będzie szło, ponieważ pierwszy raz jak się włóż tej palca, taka musi być.
Letnia. Woda o temperaturze letniej.
Mocno, letnia, mocno ciepła.
No nie jest mocno ciepła. Tak jest.
Ciepła.
I zagniatam.
I zagniatasz. Pokażę ci wielkość, pokażę ci gęstość ciasta.
A jakbyś miała ją porównać do czegoś?
Zaraz, jak porównać?
Opisać słowami tę gęstość.
Gorzej mi wychodzi, ponieważ mam niesprawną prawą rękę.
Nic podobnego.
Zwykle lepiej mi wychodzi. O, tak. Zagniatam.